Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, szanowni państwo. Tak często Polska jest tutaj wymieniana na komisji LIBE, więc myślę, że państwo z uwagą wysłuchacie, jak wygląda sytuacja na granicy polsko-ukraińskiej. Otóż, proszę państwa, musimy mieć świadomość, że z Ukrainy do tej pory uciekło półtora miliona dzieci, że ukraińskie dziecko staje się uchodźcą niemal co sekundę od początku wojny. Pani komisarz pewnie wie, że czterdzieści dwa tysiące, czterdzieści dwa i pół tysiąca, czterdzieści dwa tysiące pięćset ukraińskich dzieci zostało już przyjętych do ukraińskich szkół. Uruchomiliśmy pełny system pomocy. Pani komisarz powinna wiedzieć o tym, że jest pewien bardzo poważny problem z komisją. I jeśli z tego naszego spotkania dzisiaj wyniknie taka oto sytuacja, że chociaż jedną sprawę uda się komisji rozwiązać, to znaczyć będzie, że ta nasza działalność ma jakikolwiek sens. Chciałabym pani zwrócić uwagę na taki fakt oto, że Polska przyjmuje dzieci z sierocińców ukraińskich. I kiedy dyskutujemy w Komisji Europejskiej wykorzystanie środków z F S u, to słyszymy od unijnych urzędników, że nie możemy wykorzystać tych środków na pomoc dzieciom ukraińskim, ponieważ one są objęte zinstytucjonalną formą pomocy. To jest, proszę państwa, skandal. W tak krótkim czasie nie jesteśmy w stanie zapewnić pomocy zastępczych rodzin dla tych dzieci z ukraińskich sierocińców. Dlaczego? Dlatego po pierwsze, że te dzieci są przerażone, są uchodźcami wojennymi, one się do siebie tulą, one chcą być razem i my dziś potrzebujemy jako Polska środków na to, żeby pomóc tym dzieciom z sierocińców ukraińskich. Komisja Europejska niestety jest ślepa na ten problem. Trzeba zmienić jak najszybciej te regulacje. Pani się uśmiecha, pani była na granicy, ja jestem na granicy bardzo często. I pani widzi, jaką pomoc mają Ukraińcy w Polsce. I to nie jest tylko i wyłącznie kwestia, pani komisarz, że mamy język podobny, ale to jest efekt bardzo dobrych działań rządu, bardzo dobrego działania organizacji pozarządowych i bardzo dobrego działania Polaków, którzy mają po prostu serca otwarte na Ukraińców, na uchodźców wojennych. Milion osiemset tysięcy ludzi w ciągu dwudziestu jeden dni weszło do Polski, a państwo blokujecie w sposób nieprawny polskie środki z, w ramach y, Krajowego Funduszu Odbudowy. Czas refleksji to jest czas teraz. Bardzo proszę o podjęcie rzetelnych działań. Dziękuję.
Now your turn to respond, Vice President.